Witam was tego samego dnia, tylko wieczorem. Jedziemy przewracać. Bo wiecie, grabarka tego by nie wzięła. A to trzeba przetrząsnąć. Więc wiecie, jak jest. Ale nie jest tak za ciepło, bo wiaterek. No dobra, opuszczamy. No jedziemy! Wam powiem, trzepak to jest dobra sprawa, bo na paski to jest lichotwo. Ale to jest dobra. Jałoszka właśnie dzisiaj przyjechała. Wam pokażę na koniec. Chciał za nią 2200, bo jest sporo większa od tamtej, bo jest starsza, co wcześniej przyjechała. Ale to zobaczycie. 2200 chciał, stówę opuścił na 2100. Ładna trawa, jak widzicie, co? Zawleczka wyleciała. Dobra. Jak zawsze. Awaria jakaś jest. To pewnie nie będzie. Dobra. O. Kurde mać. Dobra, za chwilę się widzimy. Tutaj tak od miedzy nie gazuję, bo żeby nie przeleciało, chociaż i tak przelatuje. Jak widzicie, o.
Najpierw tutaj ten dołek, górkę, a potem siewkę dalej pod dom się przewróci. No bo powiem, że pierwsza to zawsze jest u nas ładna trawa, u was jak tam, no ale ziemia jest, no czwarta, trzecia klasa, to nie ma co się dziwić. Dzisiaj pryskałem od ten, nie jęczmień, no jęczmień z owsem, no taka mieszanka. Pryskałem, no to tego wam powiem, że już duże zboże, za długo czekałem. O, jak widzicie. Czasami, wiecie, się nie mogę wysłowić. Musicie mi wybaczyć, rzadko to mi się zdarza, ale zdarza. Nie będę tak dokładnie przewracał, żeby nie zahaczyć tą karpę, nie wyrwać. I tak będzie. Teraz można dać mu gazu trochę. Żeby lepiej roztrząsnęło. Na śrubkę skręciłem, bo zawleczka się zgubiła. Więc. A wy jak cielaki rejestrujecie bez tą aplikację? Dajcie znać w komentarzach. To trzeba jechać do nich. Czy to się samemu instaluje, czy to jak, to dajcie znać w komentarzach. Bo ja na przykład nie umiałem i jeździłem do tej pory, ale chcę założyć i by było bez jeżdżenia. Wy pewnie też już tak robicie. Pewnie nic trudnego, jak to mówią. Idę się nauczyć. Więc dajcie znać, pamiętajcie.
No i przedostatni przejazd. Został już. No nie wiem, czy gadałem, czy nie gadałem w poprzednim odcinku, kosiarka się popsuła. Ta mała od małego Ruska. To wzięliśmy 1,65 m, Polska. Przestał bęben jeden działać. Ale co się stało? To nie wiemy, prawdopodobnie ja podejrzewam, że się śruby w środku od wałka odkręciły i to jest to. Ale to zobaczymy jeszcze. Będziemy coś działać przy niej, to coś na pewno nagram, chyba żeby mnie nie było, no to powiem. Tego już nie będę przywracał przy tych miedzach i tu, bo by na zboże narzuciło z jednej i z drugiej strony. Wystarczy, tam to ruszy grabarka już z tego względu, żeby wiecie, by może nie dała rady ruszyć, ciężko by miała, jakby popadało czy co, to lepiej przewrócić i się pogodę nadawali jest. Ja trochę mnie przeziębienie wzięło, jeszcze mnie trzyma nadal, ale sam się leczę. Kot jak ucieka. <laughs> Ten właśnie bęben przestał działać. Widzicie? Chodzi luźno. Ten ciasno. O, a ten luźno. Podejrzewam, że się śruby odkręciły na tym wałku, co są dwa z jednej i dwa z drugiej. No ale to będziemy rozbierać, to wam pokażę. Dobra, nie robię cięcia, idziemy zobaczyć jałoszkę, jaka przyjechała.
Wam powiem, wieje teraz jeszcze gorzej niż w dzień. Jest za ciepło. Chlypić masz w szopie. Idziemy zobaczyć. Ktoś mówi, że ładny byczek. No jest ładny. Wszystkie są ładne, no. Ta niedługo do sprzedaży jeszcze trochę. O, ta z buchty jest uwadzona. O. Ta jest tu. A ta jest tu nowa. Dojechała co. Jest większa. Od tej na pewno jest większa. Bo jest na pewno i starsza, to wiadomo. O. Mi się wydaje, że na to od tej jest większa. Jak wy mówicie. Albo tak mi się wydaje. Bo trzeba zobaczyć, wejść na tą stronę, się zalogować i zobaczyć, jak jest. A wy mówicie, że ja nic nie robię, no. No robi dziadek, tata. Owszem tak, jak nagrywam, to robią oni, a poza kamerami ja robię. Wy tego nie zobaczycie, a ocenić każdy może, a nie widzi, co kto robi. Dobra, mam nadzieję, że odcineczek wam się taki spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już w dalszych odcinkach. Pa, pa, do zobaczenia.